Ten stół z Ikei zarobił już ponad 10 tysięcy złotych. Cześć! Przechodząc od razu do sedna, pokażę Wam, jak w moim 30-metrowym mieszkaniu prosty setup pozwala mi robić filmy, za które potem dostaję kasę. Tak z grubsza, jeżeli chodzi o sprzęt, to używam dwóch lamp od Godoxa SL60 z softboxami, małej lampki MC Aputure i Nanlite Tube oraz to, co widzicie za mną, czyli czarny backdrop, slider i statyw. Do kręcenia wszystkiego służy mi moja główna kamera Sony A7C, ale pierwsze filmy, które nagrywałem, były kręcone moim ówczesnym iPhone'em XS. Tak prezentuje się gotowy setup i to jest czas, żebyś zostawił subskrypcję. Dziękuję. Jeszcze lekko ponad rok temu kręciłem filmy hobbystycznie i wrzucałem je na różne grupy, żeby usłyszeć, co o nich sądzą bardziej doświadczeni. Bywało różnie, ale za którymś razem odezwał się do mnie Piotr i tak pozyskałem swojego pierwszego klienta. I na ten moment zrobiłem dla niego ponad 20 filmów. Jeżeli pracujecie w branży, to wiecie, że 10 tysięcy za ponad 20 filmów to nie jest jakoś bardzo dużo, ale jako początkujący, prawie bez doświadczenia, nie mogłem mieć wygórowanych stawek. Za to pierwszy klient dał mi takiego kopa motywacyjnego, że od czasu pierwszych filmów dla Piotrka wydarzyło się masę większych projektów. Współpracowałem ze światowymi artystami ze sceny muzyki i tatuażu. Kręciłem filmy promocyjne dla restauracji, barów. I to wszystko zaczęło się od pasji, kręcąc telefonem pod kloszem z Ikei na tanim stoliku z Ikei, bo tylko to miałem wtedy pod ręką. Jeżeli ktoś z Was ma wątpliwości, czy warto zaczynać i próbować, to zdecydowanie tak. Dajcie znać w komentarzu, jak Wy zaczynaliście, a jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie do mnie na Instagramie. Jeżeli tylko będę umiał, to odpowiem. Wszystkiego dobrego i do następnego.